No to może ja jeszcze coś powiem. Więc tak. <laughs> Zbanowali mi dwa kanały na YouTubie za to, że jak główny kanał, nie w marcu, tylko w kwietniu, dostał bana na 7 dni w związku, bo ja wrzuciłem odcinek z TikTokami i YouTube ogólnie uznał tam dziewczyny tańczące, YouTube uznał, że nagość, bo były skąpo ubrane i dostałem bana na 7 dni. Ogólnie na YouTube masz tak, że dostajesz najpierw ostrzeżenie, to ostrzeżenie jest na zawsze i potem dostajesz, jak dostajesz na przykład potem kolejnego jakby takiego bana, to flagi się nazywa. Pierwszą flagę jest na 7 dni, druga na 2 tygodnie, trzecia kasują ci kanał i każda flaga się przedawnia po 3 miesiącach. No to ja dostałem tą flagę, bo ostrzeżenie to ja już mam, no ten kanał też ma 10 lat, nie? To ostrzeżenie to już mam z bardzo, bardzo dawna temu. Kiedyś tam jakieś filmy, bo ogólnie zmieniali regulamin, na przykład ściągali jakieś stare filmy, które łamały ten regulamin, bo na przestrzeni tych wszystkich lat regulamin YouTube'a się zmieniał. No i tam dostaliśmy flagę, spoko, poczekamy 7 dni. Ale z racji tego, że wrzucaliśmy wtedy filmy, to ja mam jeszcze drugi kanał, Nitro się <laughs> nazywał, gdzie streamowałem i gdzie wrzuciłem film, w którym powiedziałem, no siema, dostałem bana, możecie subować ten kanał, bo tu kiedyś nawet chyba wtedy powiedziałem, że na tamten moment, ale to się <laughs> nic nie wydarzyło, że gierki będę nagrywać. I teraz wysłali mi maila, w którym powiedzieli, że z racji tego, że ominąłem tą blokadę tygodniową tym filmem czy streamem, jakby się jakiś pojawił w tamtym tygodniu, to zawieszałem oba kanały.